Witam, witam Cię serdecznie. Postanowiłam na Twój komentarz odpowiedzieć z uwagi na to, iż jesteśmy znajomymi również. Zapoznałeś się z moimi materiałami, które przekazuję jako wici dla zwierzchnika, wici zwierzchnika władzy, czyli nas, naszego narodu, dla naszego narodu. Przepraszam za przejęzyczenie. I postanowiłam wypunktować pewne rzeczy dla jasności. No, zawiodłeś mnie, powiem Ci tak szczerze. Napisałeś tak w komentarzu. Umowa to jest nadawana przy narodzeniu. Numer PESEL jest umową, do której jesteśmy zobowiązani płacić podatki, pomimo że to nie my jesteśmy na tym dowodzie. No, to chyba moich materiałów nie oglądałeś, skoro tak piszesz. Nie dotarło, albo nie dotarło do ciebie to, do twojej świadomości, to co chciałam przekazać. A więc, tak? Powiedz mi, co się zadziało od 1939 roku? Czy mamy podpisany pakt pokojowy z Niemcami między innymi? Czy tylko mamy akt kapitulacji z siłami zbrojnymi III Rzeszy, niemieckiej III Rzeszy? To po pierwsze. Po drugie, czy się ktoś ciebie zapytał, czy twoich rodziców, czy twoich dziadków, że chcesz mieć numer PESEL? A ten, kto nadawał ten numer PESEL, czyli ten numer obozowy, tak jak w Oświęcimiu nadawali, czy to byli przedstawiciele legalnej administracji państwa polskiego, czy uzurpatorzy? Co się stało po 89? Kto brał udział w obradach magdalenkowych? Polacy czy polskojęzyczni? Kto bosą i suchą stopą przeszedł z PRL-u do utworzonego oszukańczego, pozoranckiego, zwanego państwem polskim, żeby Polaków zwodzić, Trzecią Rzeczpospolitą Polską? Czy był rymament państwa polskiego przeprowadzony? Mam nadzieję, że na te pytania mi odpowiesz. A teraz tak, bo mam mało czasu, a będę starała się jak najszybciej to w ciągu tych 10 minut Ci odpowiedzieć. Dodać należy, iż wypowiedzieć powinno się umowy, nie umowy, których nie było, a niepisane zgody. No, czyli oni niejako nas oszukali. Ci tak zwani przedstawiciele niepolskiego, polskojęzycznego zarządu.
A teraz ci powiem, jak będziemy tacy posłuszni, grzeczni, spolegliwi, to jak myślisz? Będziemy niewolnikami, wyrobnikami, posłusznymi, posłusznie wykonującymi ich rozkazy? Będziemy kolaborantami? Czy nie? Skoro będziemy uznawać dalej tą administrację okupacyjną, to kim my będziemy? Skoro wiemy, że to jest okupacja. Dzisiaj na kanale Ushiego, tam kolega mi podesłał link do tego filmiku, jego do tego wideo. Kody QR. Używacie w większości kodów QR. Pięknie, super. Ja w czasach tej pseudo, tej zarazy wielkiej, ohydnej, wspominałam w swoich przekazach również, jak i w komentarzach, o tym, że po to były te strefy, to był, wszystko to był poligon doświadczalny, te maski włóż, maski zdejm, strefy wydzielone, czerwona, żółta, normalna, kuźwa, że można było się przemieszczać, dowody tożsamości, bla, bla, bla. I mówiłam wtedy, nie brałam pod uwagę tylko kodów QR, bo nie sądziłam, że właśnie to będzie wykorzystywane. Uwierz, czy dacie wiarę, że w Kanadzie i we Francji od 10 maja rusza program QR Kontrola. Nawet podczas spotkania z mieszkańcami padła odpowiedź na pytanie jednej z mieszkanek, po co udowadniać, że się i legitymować, dawać, że się wraca do domu. A przedstawiciel nielegalnego rządu francuskiego w odpowiedzi stwierdził, że nikt jej nie każe, by wracała, nie ma przymusu powrotu do domu. Podchwytliwe, prawda? To znajdziecie na kanale Ushi, na kanale YouTube'owym Ushiego pod tytułem Bez kodu QR nie wrócisz do domu. Teraz tak, uważasz, że to są podatki czy haracze? Bo to jest diametralna różnica. Francuzi też są tacy sprawiedliwi, grzeczni, potulni. Pompowali swoje ciężko zarobione pieniądze po to, żeby utrzymywać tą zgraję, kuźwa, nierobów. Niszczą im ten kraj, który sami, ich rodzice, oni sami, dziadkowie budowali. A jeżeli uważasz, że należy płacić te tak zwane rzekome podatki okupacyjnej władzy, w cudzysłowie oczywiście władzy, no to widocznie masz tą niewidzialną umowę z nimi.
Bo ja nie wiem, jak można w taki sposób brnąć. Ja nie wiem, co ludzie się z wami porobiło, że nie potraficie powziąć wiedzy, przeanalizować również wcześniejszych moich wypowiedzi, przemyśleć. To świadczy tylko o tym, z tych waszych komentarzy, to teraz mówię do tych kilku komentarzy również, które pozwoliłam, zatwierdziłam. Świadczy tylko o tym, że z tych waszych komentarzy, że okupantowi oddanie ostatniej koszuliny polskiej godności za tak zwany święty spokój i z całym szacunkiem do was, ale sądzę po waszych komentarzach, że albo nie jesteście gotowi na obronę przez bierny, formalny opór i boicie się wyjść ze strefy tak zwanego komfortu, więc jesteście niewolnikami, wyrobnikami. Mówię wam o okupacji, a wy chcecie posłusznie płacić te haracze i nazywacie jeszcze to podatkami. Mało tego, bronicie również tej okupacyjnej administracji, bo tak każą. Wy słyszycie siebie? Wy widzicie, co wy piszecie? Chcecie być dalej ulegli, posłuszni, grzeczni, to wasz wybór, wasza decyzja. Tylko zastanówcie się, jak się to skończy. Ta wasza grzeczność i posłuszność. A opłaty, podatki można płacić tylko i wyłącznie legalnej administracji, a nie okupacyjnej. Dlatego, że jeżeli Polak jest na urzędzie, jest legalnie wybrany, bo tutaj nadmieniam jeszcze tylko jedną rzecz, że od 1989 roku nie było ani jednego Polaka na urzędzie. Prawdziwego Polaka, nie z polskim obywatelstwem. Więc róbcie, jak uważacie. Płaćcie dalej, ale i tak będę robiła swoją pracę i zawsze ta moja praca trafi na podatny grunt, bo trafią się tacy ludzie jak ja w podobnym moim myśleniu. Serdeczności, czołem, czuj polski narodowy duch, czuj. Wiwat Polska, wiwat Polany. My się nigdy nie poddamy. A tak a propos, to ja tak pracuję, zarabiam, mam swoją pracę zarobkową. Jeszcze taką jedną rzecz dodałam.